Cześć! W tym odcinku chcę Wam pokazać, jak wychodzą poszczególne foldery do embossingu, które kupiłam w Actionie. Zapraszam Was do obejrzenia filmu. Tu jest folder w kształcie plastrów miodu, plus tu jest wykrojnik, który wykrawa nam poszczególne elementy. Po przeciągnięciu przez maszynkę prezentuje się w taki sposób. Kolejny ma taki kwiatowy wzór i to jest plus folder do wytłaczania i wykrojniki. Zobaczcie sobie, tutaj wykroiły nam takie cztery kwiatuszki. Kolejny prezentuje się tak. Tu są takie nieregularne wzorki. Wytłacza nam w ten sposób. Natomiast tutaj mamy wzory kwiatowe i wygląda to tak. Kolejny to folder serduszkowy plus wykrojnik. Następny to też folder do embossingu plus wykrojnik. Po przeciągnięciu przez maszynkę prezentuje się w taki sposób. Tu zostawia nam taką delikatną, ciekawą rameczkę. Tu mamy folder do embossingu z egzotycznym wzorem plus wykrojnik w środku i prezentuje się w ten sposób. Tu obok to są te większe foldery plus dodatkowe stemple. Tu jest taki kropeczkowo-serduszkowy wzór. Tu mamy kwiatowy plus wykrojnik. A tutaj z takim otwartym okienkiem, a wzór prezentuje się tak. Już Wam pokazuję. Tutaj też mamy te większe foldery do embossingu, ponieważ są też tutaj dodane stemple. I to jest znowu motyw kwiatuszkowy, listki, gałązki. I tutaj obok tak wygląda, a po wytłoczeniu w ten sposób. Tu jest też folder z okienkiem do wycięcia plus dodatkowe stemple. Wygląda tak. Tu są kwadratowe tylko te foldery. Tu jest z motywem róży. Prezentuje się w taki sposób.
Tutaj mamy folder typowo urodzinowy z takimi banerkami, chorągiewkami. Natomiast po drugiej stronie jest motyw z listkami, gałązkami. Kolejny folder jest z zygzakami. Prezentuje się tak. I ostatni z folderów to jest kwadratowy, plus widzicie, że tutaj wykrajane są poszczególne serduszka. To jest folder związany z muzyką. I ostatnią rzecz, którą chcę Wam pokazać, to nie jest folder, tylko wykrojnik, który kupiłam w Actionie. Wychodzi z niego taka ciekawa rameczka, plus mamy dodatkowo jeszcze wycięte gwiazdki. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie filmu, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.